Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie nowe rzeczy, które zostały dodane w tym update'cie w Fortnite. Yy, sprawdziliśmy sobie to z y, ziomeczkami i nawet yy, udało nam się zdobyć jedną fajną giereczkę, czterdzieści Bomb chyba. Yy, I zdobyliśmy tam rangę S plus. Yy, przed zaczęciem jeszcze tego filmiku pamiętajcie o używaniu mojego kodu BAZYLFM w sklepie Fortnite, jeśli jeszcze go nie używacie. Pamiętajcie też o subowaniu mojego kanału. No i co? Yy, I też, też jeśli, jeśli możecie, to możecie podbić mój filmik na YouTube, jeśli, jeśli sądzicie, że na to zasługuję, więc bardzo bym to docenił. Więc ja już was zapraszam do oglądania, so peace! O, nowy karnet muzyczny, ale super! What the fuck? Kim jest kurwa Rasul? Nie, ci pokazuję Rasul, Rasul nowy main, Rasul nowy <laughs> main. I ma klapki, ma japonki. Ja pierdzielę, na rozszerzonej rozdziałce ten ziomek wygląda jak glut. Medaliony sobie usunąć tego. Ja pierdzielę, jakie on ma sandała. Znaczy Japo Japonas.
To są Japanki.
Japonas.
Japanas.
A ma ta, ja, on ma takie chłopie kropy.
Japanas.
Co tu, co tu robi Deagle?
O kurwa, ale ma fajnie strzela.
Czemu tu jest Deagle? Od kiedy, od kiedy jest Deagle?
Zabiłem jednego.
Wow!
I on, i on się ładuje czy coś?
Kupiłem i nic nie dostałem! Scam! Kupiłem Deagla i mi oskamowali, nie dostałem go!
Medmista ma, what the fuck.
Tu macie A L fajną. Weź sobie to oski.
Ja już to mam.
Po co?
Co?
Ho!
Co to?
Oski, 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 chodź tu.
To to leci!
<laughs>
Super żołnierz ranga B, zmniejszone zużycie energii.
Masz, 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 masz.
No. Śmigłowiec. What the fuck?
Właśnie ty, poka tego śmigłowca. Dawaj do niego.
To się zdecyduj.
Już się zdecydowałem.
Co to jest?
Te robaki.
Strzelaj, strzelaj, rakatnata, rakatnata.
Ej, leć do góry, leć do góry, leć do góry, leć do góry, leć do góry. Bo z tego można wysiąść w każdym momencie, to jest fajne.
A tu dwóch kolejnych, dwóch kolejnych.
Krak.
Dead jeden, patrz.
Ostrzeliwu, ostrzeliwać, ostrzeliwać.
I możesz, możesz, możesz wysiąść, możesz wysiąść, tak o. Jest lotnia.
Nice.
Spamuj, Oski, spamuj.
Lecę, ale tu... Uważaj, bo ci rakietnica w łeb.
Ale gówniany boost. Ale gówniany boost. A, bo to się trzyma, dobra.
Gdzie są ziutki?
Oski rakietę śle. Co ty robisz? <laughs> Dobra, wysiadka.
By nie zginąć.
No e!
A, bo można tym, dobra.
Ale boty.
A to boty były.
No.
Ale nie, bo jak wcześniej wysiadłem, to nie mogłem ten lot.
No bo byłeś za blisko ziemi prawdopodobnie, no. O, ja biorę tego, ja biorę tego gluta, hopie. Tego pływającego gluta. Tego chodzącego, tego skaczącego gluta.
To pokaż, co on robi.
To jest.
A można jakiegoś boosta?
To jest mocne. Glut. Ale to zajebiste jest.
On ma paliwo. Czemu ma paliwo?
On ma paliwo? What the fuck, faktycznie ma paliwo.
O, do, do sejfu.
Ale bo nowe... Ej, dobra, mam to, mam to, mam, mam to gówno, mam to gówno, mam to gówno.
Chodź tu na mnie, Michał.
Baba! Baba! Oh! Shit! sto pięćdziesiąt dostał, sto pięćdziesiąt dostał!
No what the fuck, Bazyl!
Czy to ty?
Ja dostałem.
Michał, <laughs> to, to, to ten.
Lewy.
<laughs> Mój też. Czemu to jest jednorazowe? To nie powinno być jednorazowe. Kazachstan gryże.
Kurwa, potem tak zrobiłem.
Jestem gejem. Jakie ulepszenie?
Ej, dajcie mi ammo do R P G.
Ja lecę na safe. Ja potrzebuję Precision Airstrike.
Kuchnia masz?
Opa, zespili się busem.
Re rezują cię. Ej, da, da radę stąd R P G-iem?
Ty znowu... Ta, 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 no luźno. Znowu mam ten Precision Airstrike. Precision Airstrike game back. Dobra, tym razem go użyję chyba jakoś dobrze. Tak myślę.
Dead jeden, dead jeden, dead jeden.
No, może nie na mnie.
<laughs> Ej, czemu to ci w ogóle damage zadało? To nie powinno ci zadać damage'a.
Ale wiesz, jak to bije, kurwa, mocno?
No bije fest, ale no still.
Debilu! To jest taki wybuch, że to mi rozjebało przez ścianę.
<laughs> Ej, nie ma w ogóle powodu, żeby nie trzymać tego airstrike'a, przecież to jest takie O P gówno. Ona jest mocna.
Daj mi przetestować tylko.
Co?
Spoko, daj mi przetestować.
Ona działa tak, że jak skaczesz, to możesz celować dalej w skoku. I to jest O P, bo z żadną inną bronią tak nie może być.
O kurwa, bez kitu!
I ona ma sto procent accuracy prawie.
Ale zajebiste.
Ona jest taka mocna.
Opa, to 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 jest.
Gdzie?
Zrzuty do was lecą.
Ej!
Opa! Prysy... Be, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to za coś.
Tu, tu, tu.
Chcesz stakować tego?
Nie, nie mogę tego stakować, to jest pojedyncze.
Ej, plecy! Czy nie?
Nie wiem.
Pleców chyba dostałem.
Chyba nie. Mi się wydaje, że nie. Ale to jest... Dobra, to jest takie O P.
Ej, plecy, plecy, no plecy! A to bot, chill, chill, bot.
Ej, white, white, white tam ma jeden, white tam ma jeden. Ale mu nalot robię, krak. <laughs> Ej, patrz, jak ja wysoko jestem. To jest takie O P. Yy, jak będziemy mieli S plus po prawej.
Bo to musi teraz spaść kolejne, tak?
Jak będziemy mieli S plus po prawej. Więc, więc trzeba dojeżdżać, trzeba dojeżdżać.
A, dobra, czyli jak wbijamy ten poziomy, to wtedy.
Ta, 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 trzeba dojeżdżać.
Rozumiem.
Trzeba dojeżdżać.
Fajne.
Lecimy, lecimy.
Co to jest?
Ale ten, ten glut jest zajebisty, to jest, to jest takie fajne gówno.
No to co ten, ten Bazyl jeździ tym? Opa, ja nie mam bębki założonej. Ajajaj.
Lecę glutem.
Dawaj. Ale nim się, nim się tak fajnie, nim się tak fajnie jeździ jak tą krową, stary.
A ty tym lecisz, tym autem?
Nie.
Nie,
Jest, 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 jest,
Tak.
o, strzelają.
jest na mnie, jest na mnie. Robią Kazachstan. Cały skład, cały skład. Jeden krak.
O Boże, <laughs> ty tym tak strzelasz, kurwa, z O P, chuj.
To jest full P, jeden dead. Drugi zero.
O, jeszcze i...
Tak.
O.
Ej, dobra, za, zara będzie S plus, nie? Tylko jeszcze tak z dwadzieścia fragów trzeba zrobić.
Ej, ja... Aha.
<laughs>
No to trzeba jakiś kurwa movement dobry.
Ja mam movement dobry. Ja se lecę przez całą mapę. O, widzę.
Ty kurwa...
Opa, jaki ten. Jaki mały celownik.
Dead, dead, dead. Ej, na mnie cały skład, tylko normalni, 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 normalni ludzie.
Masz jakiś movement kuchnia? To my jesteśmy daleko, bez movementu.
Szacunek, że sam se poleciałeś.
U- uciekaj do nas najlepiej.
Dobra, mam pomysł. Precision Airstrike. Lecimy. Uwaga.
Sam się zabije, debil, nie?
Pa, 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 pa! sto! Dead, jeden! Drugi dead!
To jest takie O P gówno, what the fuck.
<laughs> Ale mocne.
A ty to po prostu w, w nich rzuciłeś tak, czy tak wokół nich?
Nie, trzymasz, trzymasz po prostu. Nie, w nich, w nich, w nich. I oni i tak nie mieli czasu uciec, chłopie, nie? A już jest zajęta chyba. Ej, patrz, używam tego, y, strzelam tym gównem i używam impulsa. Dobra, to chyba nie daje jakiegoś dużego rezultatu.
Wiesz, że jak ty będziesz miał...
Ej, na mnie, na mnie, tam, tam, tam.
<clears throat>
Tak, no on se lata gdzieś w pizdu, nie? I jest git.
<laughs>
Fajnie, fajnie, Michał. Chcę palić na nich.
Dwóch, dwóch, dwóch na mnie, dwóch na mnie.
Nie wiem, jakaś taka latarnia morska.
Zero, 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 dead, dead, dead. dwadzieścia pięć.
No dawaj tego L P G.
Jest w tym boksie tutaj czy nie?
Tak, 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 w drewnie, w drewnie, w drewnie. Tu.
Spamuj, spamuj tam, spamuj, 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 spamuj.
No bo ryzuję, ryzuję.
trzydzieści.
White, y, czterdzieści.
Leci kolejna.
Jeszcze jeden leci, Bazyl, jeszcze jeden leci.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O k***a.
Widzę, dostałem. Na mnie. A!
A.
Krak, nie! Zginę!
Rezuję, rezuję.
Zginę, nie! No i mnie bije, nie!
Dawaj, dawaj,
Spas, spas, spas,
Nie,
no.
spas, spas, spas.
proszę, nie!
Dead, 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 dead.
Panowie, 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 nie!
Leży, leży, leży. Spas, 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 spas.
Wzięli mi moją memkę. Tutaj jest rest, tutaj jest restart boss na lewo. Bo będzie S plus. Jak mnie rozniecie, to jeden frag albo dojście zona i będziemy mieli S plus i będziemy mieli te mityki. A na trio to jest akurat git, bo będą trzy mityki, nie?
Ej, jak? Aha.
Chodź, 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 kuchnia.
Wiem, ja tu jestem.
Wiem, wiem, wiem. Otwieram.
Ale kuchnia chyba na, mu, mu wylądował.
Dead drugi, dead drugi, dead drugi.
Hu! Mityczny Scar Sky! Hu! O ty, ostry
Ej, chcesz ten?
Mi też
Ja mam,
habaka dostał.
obok, oj, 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 matasz.
ja mam, ja mam pompę. Chcesz się zamienić? To jest za, to S plus?
Nie wiem, bardzo możliwe.
Chyba ta.
Chodź, tam, tu jest, tu jest, tu jest.
Dead, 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 jeden. Jeszcze jeden.
White! Dead, dead, dead.
On miał zero, no.
Nice.
O, mityczny ten, <laughs> mityczny minigun.
Nalot masz, nalot masz.
Tak? Ho! Yes, sir! Yes, sir!
Dobra, walę się oba i się bija.
sto, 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 sto osiemdziesiąt!
Tak.
dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt siedem krak. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt white, pięćdziesiąt white, ładuj, ładuj, ładuj.
Daj, ja spamę.
Uważaj, uważaj.
Ej, tu jest, tu jest, tu jest na dół, tu jest na dole.
Ta, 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 ładuj, ładuj w tę skałę. Ale recoil ma ten skał. Czemu tak?
Ej, krak, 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 on ma sześćdziesiąt, sześćdziesiąt ma H P.
A nie, to jest usprawniony karabin szturmowy, to nawet nie jest Sky, what the fuck. Ten, zona, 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 zona.
Gdzie tu było jakieś leczenie?
Ej, dostaję, dostaję.
Pomagam ci. Skąd?
Aha, bo to...
Nie wiem, z daleka.
Ej, to dwa bije, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
D, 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 dwieście.
S, S strike Aj, chuj.
Nie wiem, ładuję się orba. Ej! Uciekaj!
Jezus Maria, przeżyliśmy to.
Ale bomba. Rozumiem się.
Ta, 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 ta. Lecimy. Ej, ja mam pomysł!
Na long?
Zaj... Yes, sir!
Tu. Tu.
Czupa, czupa, czu, czupa, uwaga, czupa.
Leci. jeden ma zero.
Leci!
Michał, we mnie poleciało.
siedemdziesiąt pięć tylko dostał. No nie.
Więc.
jeden dead.
E, za, za żywopłotem jest, za żywopłotem. Dostał, e, krak, krak, krak. Ładuj, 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 ładuj. Ła, dwadzieścia siedem jeszcze. What the fuck? Egzotyczny ten. Yy, Fizz. Że on mi tą egzotyczną M-kę zapierdzielił i zniknął gdzieś.
trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, krak, krak, krak ma.
Już rakiety lecą.
Ja dojazd robię.
Leży, leży, leży.
A. trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, dwa razy. Jeszcze na daleko tam jest.
Dobra. Ostatni ziomek.
sto?
Ej, weźcie... A, tego jest.
Dead!
Ja chciałem ostatniego ziomka trzech minigunów, nie?
A co chciałeś? <laughs> Ja pierdzielę, prawie czterdzieści bomb. Ej, my w sumie chyba mamy razem z, z dwieście maców pewnie, nie?
No.
No i ja mam mało.
Ja też w chuj. Ale wyjebane tak, macy to nie jest najważniejsza rzecz.
Grand Championa miał, w sensie chuj wie co to jest.
<laughs> Ej, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie trzech!
Ej, na mnie dwóch, na mnie dwóch.
Pomagam.
jeden zero! Dead!
Dead, dead.
Nice. Dobiłem.
A to są ci, dobra.
sto?
O, Bazy na tobie.
Dead, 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 dead. Krak, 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 krak.
O, pa, dostałem, dostałem, dwa zero mam. Masz tam? Co?
Ej, pomocy na mnie, na mnie, na mnie.
Jak masz bi...
Ja już tylko się trochę wyleczę.
Dead, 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 luzik. pięćdziesiąt? Dead, dead, dead.
Daj byś spadł się zabił.
Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie.
Ej, ten, i strzelam. Spamy mi.
Dwóch, dwóch, dwóch! Oła, dostałem. Minigun, minigun. Minigun jakiś ziomek ma. Krak?
Zero ma ten trzydzieści osiem white, biały bazy.
Ja się leczę.
Ten co cię przeciął też ma kraka.
Krak, krak na ciebie, krak na ciebie. Ej, ten na dole zero ma. Jeden ziomek na mnie.
Dead jeden.
Ja mam zero. Ej, ja mam zero, ja mam zero, ja mam zero.
Dobiłem. Dobiłem dwóch.
Do mnie spamią.
Pomocy, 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 pomocy.
Ej, mam spaza, mam spaza!
Pomocy, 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 pomocy.
Idę, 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 idę.
Do mnie spamią, do mnie spamią.
Idę, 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 idę.
Trzymaca nie ma, maca nie ma!
Ej, bo tu przyszli. sto? Zginąłem.
Zero ma. Dead, dead, baz, dead, dead, dead.
Zginąłem raczej. Ja raczej zginąłem. Ja się leczę, ja się leczę.
Wyżej, wyżej.
Dead dwieście.
Nice. Jeszcze. Na górze, na górze. A wyżej tu są. trzydzieści trzy white. Tu. Poleciał.
Ucieka, ucieka, ucieka. Nice.
Dead, dead.
Nice. Jeszcze, jeszcze jeden.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze.
Tap, na mnie.
Ja idę, ja idę, ja idę. Tu ziomek,
trzydzieści.
Ej, u góry.
ziomek! Dead, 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 dead.
Na mnie, na mnie, Bazyl jeszcze. Jeden.
Wiem, widzę, widzę. Ucieka, ucieka, ucieka.
Tu, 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 ucieka.
Masz poduszki, coś? Nie ma nic.
Nie, nie.
Nice, super. Gdzie jest ten drugi spaz? Może on miał. Jest, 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 masz drugiego, masz drugiego. Bierz, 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 bierz.
To daj mi, daj mi, no. Y, z- Czekaj, jeszcze z daleka. I w strefie tu będą zaraz wychodzić gdzieś tu.
To jest są. Ta, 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 ta.
Tam się zrespił tyle.
Dawaj, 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 dawaj.
Idziemy, idziemy ich bić?
No, ja bym ich zabił.
O, i, i uciekaj, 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 tu, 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 tu.
Papa. No, no.
sto? Ole, dostałem. No c- Aha. Czemu akurat to się nie chciał zabudować? No i pozdro, on ci edit kursa robi.
Dobra, nie, nie ma strzał.
Całe trio. <laughs>
Jak jeszcze boksuję im daję dwieście cały czas.
No tyle by było z tej gierki, tak? dwieście jeden.
No, cio.
<laughs> Opa, nice.
Dead. Dead. No i nie, no dwóch zabiłem, what the
Ajajaj.
Ajajaj.
fuck. Jakby nie dali tej poduszki, ten może ich zabił.
Ale pięknie było, dobrze, dobrze było. Ten spaz.
Jest i gold, jest i gold!
Ma ten
Ech.